Nie, to kurwa żart! Pierdolę to! Ta gra nie ma najmniejszego sensu! Se... Rękę chyba... Ja pierdolę.
Chyba umiesz jakiś triki, och. <laughs> Nie wiem, no. Waldasza. Akurat teraz wyszedł idealnie. Ja chciałem pokazać aż. Ja pierdolę.
Tutaj. To jest kurwa melodyka. I ja przysięgam kurwa. Może nie, nie przysięgam, to za duże słowo, ale zrobię wszystko, żeby kurwa zagrać Hipcio to faja na tym w sobotę. Hipcio to faja w sobotę na tym będzie grana, przysięgam.
Moja gra w Rocket League, hipcio to faja, hej. Hipcio, hipcio, mówią, że to faja. Czy naprawdę myślą, że hipcio to faja? Hipcio, hipcio, mówią, że to faja. Czy naprawdę myślą, że hipcio to faja?
Nie, kurwa. Ja pierdolę. Nie, no nie. Tak, kurwa, to nie.
I pierwsza dycha. Ej! Nie, co jest? Ej, klipuję to! Klipuję to! Co to się... Mówię, prywat pod niego!
Nie, kur... O kurde, ty monitor spadł.
Plus siedem muszę dostać minimum, kurwa. Plus osiem. O nie. Czekaj, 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 czekaj. Ja pierdolę. dwa dwieście. dwa dwieście. Udało się. Udało się, panocki, dwa dwieście wbić. Udało się wbić dwa dwieście, kurwa. Udało się wbić dwa dwieście. Mamy pierwszy punkt odhaczony.
Kurwą jebaną, do bicia. Stary cię napierdala łopatą, kurwa, kometa.
Zajmij się dziewczyną.
Zajmij się mamą, kurwa.
Nie ma problemu, ja nie muszę. Tata jest.
Nie wydaje mi się, kurwa. Jak czter, jak czterech, jak czterech muzułmanów ją pierdoli w dziursko, to kurwa...
Really? Really, migo?
To co?
Miga, mig, mig.
Miga.
Kurwa, szmig. Co ty powiedziałeś?
Miga, miga.
No miga, światło w pokoju, kurwa, jebana miga.
Miga mi światło, tak.
No.
Je, yeah, yeah.
Zebrania rodzinne? Nie.
Mati, Mati, babka za tobą.
Co ty gadasz, naprawdę?
Czyli głosować pani nie poszła. Dobra, Mighty, Mighty Street, zobaczmy. Ten piękny strzał. No chłopie, dwóch ich poleciało ceiling, ja ci da...
No to było mocne. Ciebie poko- A ty jesteś bardziej, bardziej afroamerykański, czy bardziej kurwa normal, no, norm, normalny, normalnie...
To co kurwa, ja idę się przelecieć. Bo nie wytrzymam zaraz.
Jasne, jasne, no przeleć się, Riksu, kurwa.
Przelecę kurwa twoją matkę.
Aha.
Klipuj to. A co ma klipować?
Ja ty to lepiej klipnij.
Nice, nice beat. Strzelaj, strzelaj, strzelaj. No, strzelaj, strzelaj.
Fake, blok.
Mam, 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 zostaw.
No, no, no. On leci. O, kuk, open, masz czas, dawaj, dawaj, szybko, kurwa!
Kurwa, ładuj!
Dasz, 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 ty!
Mam zero, mam zero! Ja... Nie, nie, nie!
Dobra, se... Mogę teraz popróbować różne rzeczy mechaniczne.
Małpa
Dobra, Sling Reset spróbuję.
Czarna, dziu- czarna dziura to generalnie obszar czasoprzestrzeni, którego z uwagi na wpływ grawitacji nic, łącznie ze światłem i informacją, nie może opuścić. Zgodnie z ogólną teorią względności do jej powstania niezbędne jest nagromadzenie dostatecznie dużej masy w odpowiednio małej objętości. Czarną dziurę otacza matematycznie zdefiniowana powierzchnia nazywana horyzontem zdarzeń.
Ja się chyba sam zagram to Chain Together w końcu. Kur! Ała! Ty, umieramy.
Pogo, pogo, pogo.
Na, na drop!
Pogo.
No, grajcie kurwa! Ła!
A ile Luba ma lat? Byku był ciekawy, to pytam. czternaście. Ale we Włoszech jest to legalne, więc nie widzę problemu. <laughs> Nie za stara. Nie no, ostatnio miałem dziesięciolatkę, to odpuściłem temat.